Hej, tu Lemon i witam was na kolejnym odcinku z Stardew Valley. Oczywiście zaczniemy sobie klasycznie od poczty, która jest od nie wiem kogo? O jakichś zwierzętach jest mowa. Aha, Marnie reklamuje swój sklep chyba po prostu. O nie, czy to jest taka przypominajka w stylu no, dajmy jakiś komunikat dla graczy, którzy nie rozwijają tych aspektów zbyt mocno, żeby zaczęli je rozwijać. Czyli wiecie tam, że hej, hej, poza kurnikiem w sumie możesz zbudować jeszcze inne rzeczy u Robin, dokładnie tam, a u Marnie możesz je kupić. Pamiętaj o tym. Obawiam się, że to jest coś tego typu. I Harvey mnie znalazł. No, też mi zakosił tysiaka. Tysiak to jest max z tego, co widzę. Parsnip od Caroline. Fajnie. Szczerze, parsnip w ten. Iku, nawet nie mogę się wysłowić. To nie mam sztabkę kopru. Dziwne, ale fajne. No za darmo to biorę. No parsznipa bym się nie spodziewał w jesień. Zdecydowanie nie. Ostatnie o czym bym myślał. Majonezy wszystkie sprzedajemy, to wiadomo. Diamenty. Fire Quartz, czemu nie? Oak Resin to może dwa. Te Batwingi w końcu. Trzeba je sprzedać. Nie wiem jeszcze, co pisaliście odnośnie nich, ale zostawię sobie 20. Symbolicznie. Żeby nie było. Co by jeszcze sprzedać? Złotko? Kurczę, no dużo będę mieć tego złota. Sprzedam sobie kilka, wiecie? Dwa? No, zostawię sobie dwa. Resztę złota przepalę, bo pamiętajmy, że z tego będę mieć jeszcze kolejnych 8. I będę mieć łącznie 30 sztabek złota. Nawet więcej, bo tu mam jeszcze rudy. Znaczy orę. W sumie z tej miedzi też bym mógł sobie przepalić kolejną rudę. Ale to może później, bo na razie aż tyle tego nie potrzebuję.
Solar Essence, właśnie, to trzeba sprzedawać takie pojedyncze główienka. To sobie oczywiście wsadzimy. To też. Węgiel. Yeah. I przyznam, że jestem lekko zdziwiony, ale ten węgiel faktycznie powolutku mi tam spada. Nie jakoś drastycznie. I pewnie niedługo już przestanie spadać, bo zacznę go zdobywać z różnych rzeczy, a jednocześnie nie będę go tracić na przepalanie. Ale mimo wszystko jest tam jakiś spadek, przyznam. Niezbyt istotny, ani znaczący dla mnie, ale jest. Jade to tam wiadomo. Ojejku, ile tej esencji mam. No tak z dwie mi wystarczą. No, zdecydowanie. Co tam jeszcze mam? Na pewno pójdziemy dzisiaj do Clint'a. To już widzę koniecznie taką potrzebę. A póki co, pomiziajmy kurki. Właśnie, z kotkiem nic mi się nie zmieniło, co ciekawe. No i zbieramy sobie wszystkie blackberry i tak dalej. Właśnie, który mamy poziom farmingu? Cyk, cyk, cyk. Gdzie to było? Tu. Dziewiąty. Czy ja miałem dziewiąty? Czy właśnie mi wskoczył? O, to jest bardzo dobre pytanie. O, cranberry, jak miło. Ach, ile tego będzie? O, jeszcze brokuł. Nigdy nie wiem, kiedy ten brokuł już jest dojrzały, nie? W sensie wyrośnięty. Autentycznie, zawsze zbieram go po prostu przez przypadek. Bo on wygląda tak niedomyślnie. A właśnie, daliście mi znać, że kwiatków nie trzeba podlewać, więc ich... A, ja je podlałem ostatnio chyba. No. Ja je podlewałem. No to... Głupiutki jestem, przyznam, głupiutki. No ale co poradzicie, nie? Mech na tym drzewie z taperem. To ciekawe. Ale chyba już raz miałem coś takiego. Geodude jest. I robaczki. Dobra. Zbierzemy sobie tamtego Geoduda i będziemy mieć jeszcze więcej kontentu u Kowala. A póki co sobie podlewamy oczywiście. Tutaj od góry. Pamiętam, jak pochwaliliście moją, może nie tyle co technikę podlewania, ale samo rozsadzenie farmy, w sensie rozstawienie właściwie. O Jezu. To mi nie wyszło. Że mam to całkiem ładnie rozporządzone, no bo wiecie, tutaj wszystko po 5, żeby ładnie się koneweczką podlewało. Akurat tutaj nie, ale omijmy ten mały szczegół. No, tam wszystko po 5. Kurczę.
Wszystko po 5, te blokujące blackberry, które mam. Nie, to nie są blackberry. Które to są? Grape'y. Te blokujące grape'y, co ciekawe, też mam bardzo ładnie rozłożone. Nawet powiem więcej. Najlepsza konfiguracja, jaką mogłem mieć. Tak się aż pokuszę. No takie oświadczenie. Ach, dobra, to podlejemy sobie od tej strony. Ale pamiętam, że te podlałem tak bardzo przy okazji. W sensie to nie było jakieś, nie wiem, celowe. To raczej było takie po drodze. Dobra, idźmy tędy po wodę. Oho! O! Jezu, jakie to jest świetne! 5 darmowych srebrnych grzybów? Naprawdę? I to tylko za jakieś głupie 10 mchu i 10 hardwooda. Genialne. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Świetne to jest. Wow. Ta gra idzie w świetną stronę. O, i widzę, że dużo kukurydzy na mnie czeka. No to sobie troszkę dzisiaj kasy zarobimy. To na pewno. Zastanawiam się. One rosną 4 dni. Te roślinki jesienne. Czy jak mam 24, to one urosną w ten czas? Pomyślmy. Mają 25, 26, 27, 28. Powinny urosnąć. Jak na moje powinny urosnąć. Sprawdźmy to. W sumie mogłem sprzedać najpierw te złote, bo nie wiem, czy mi się właśnie nie przerobiły przez to i ich nie straciłem. Dobre pytanie. To sprzedawajmy sobie te wszystkie srebrne, złote, te, które ich nie dotyczą, to tam wiadomo. Hazelnut, roku, cranberry. Ja sobie zostawię, tych trochę więcej sprzedam. Z 6. Zostawię sobie 6. Dzięki temu te cranberry odłożę sobie... O właśnie, to miałem stąd zabrać. Dzięki czemu te cranberry sobie zachowam w bezpiecznym miejscu. A dzięki temu, rzecz jasna, nie stracę nic. Po prostu. Będę mógł sobie robić z nich masę dżemu. Czajcie, masę dżemu. Bo dżem to taka masa. Dobra, wiem, to było suche, niestety. No, odłożę sobie te cranberry tutaj. Parsnipa mogę sobie sprzedać w sumie. Nie jest mi raczej potrzebny. Zadania też z nim nie powinienem żadnego dostać.
Dobra, wrzućmy coś do przepalania. Co by tutaj dać? 2 żelazo dam. Skoro akurat mam 2 miejsca. Nie tak. Tyk i 2 węgla. Dobra. Coś jeszcze do sprzedania? No jest niby ta śliwka i tak dalej, ale nie chcę jej póki co sprzedawać, bo chcę sprawdzić, czy 20 nasionek mi tutaj wystarczy, czy potrzebuję więcej. Na oko wystarczy, ale gwarancji nie mam. Starczyło. Luzik. No i pięknie. Byłem u grzybków? Czy byłem, ale ich nie ma. Nie ma ich, okej. Zrozumiałe, wiadomo, zdarza się. No kurczę, no nie podleję tego teraz, no nie ma opcji. Chcę iść do tego kowala i się nie spóźnić. Mam naprawdę dużo rzeczy. W sensie dużo rzeczy do oddania mu. Jeszcze kukurydzy dużo, jejku. No z tej kukurydzy to tak 5000 będzie, myślę. Mam nadzieję. Przydałoby się, nie ukrywam. Ale zdecydowanie Stardew Valley to jest chyba taka najlepsza seria, znaczy najlepsza seria, no to dużo powiedziane. Seria, na której chyba tak najlepiej mi się rozmawia z wami, nie? Znaczy z wami, do was bardziej niż z wami, ale w teorii nawet i z wami. Bo później tak mi odpisujecie w komentarzach, więc wiecie. 15 zł, 19 srebrnych i 12 zwykłych. Kocham te statystyki. Po prostu uwielbiam. A ja nie odłożyłem tych sztabek? Aha, to są nowe, no tak. To ma sens. I żebym później nie zapomniał, zróbmy sobie ten taper. Teraz brakuje mi akurat drewna, ale zaraz wezmę sobie ze skrzynki i zrobię go jak najszybciej, żeby później po prostu nie zapomnieć o tym. Są robaczki, jest Geodude 1, zawsze coś. Teoretycznie z jednego mogło wylecieć nawet dwa, ale widzę, że ja tyle szczęścia nie mam. Kopać te wszystkie kamienie? Bo z nich teoretycznie też jakiś Geodude może wylecieć, jeśli będę mieć farta. Dwa robaczki są, z tego co widzę. To bardzo dobrze. A i żeby nie było, nie gwarantuję, bo rzecz jasna nie wiem jeszcze z tych komentarzy, co tam wypisaliście, ale tak, nie gwarantuję, że jeśli będą bonusowe odcinki ze Stardew Valley w każdy poniedziałek o godzinie 16:30, pamiętajcie, to nie gwarantuję, że te odcinki będą pojawiać się przez cały czas. Wiadomo, wakacje mam też troszkę więcej czasu. Później będzie z tym już nieco gorzej. A jak będzie nieco gorzej, no to cóż.
Być może się nie uda tak pięknie tego zrobić. O! Czemu ja od mojego kota dostałem karpia? Halo? O co tu chodzi? Ta gra mnie strasznie zadziwia. Naprawdę, to ile oni upchnęli tutaj dużo nowego kontentu, to lekko przerażony jestem nawet. Tak wam powiem. O, śliweczka, idealnie. Hazelnut jeszcze. Super. My w Stardew Valley to najlepiej cały czas mieć przyduszone A. Przyciśnięte. Bo jak sobie chodzimy, to może akurat jakieś drzewko przy okazji zahaczymy, albo coś tego typu. A dzięki temu po prostu możemy sobie, wiecie, potrząsnąć nim. Wydaje mi się, czy jakby pokój Clinta, w sensie ten jego sklep zrobił się troszkę większy. Jakieś takie wrażenie dziwne odczułam. Coś na C? Tak, krystal. Czyli dobrze myślałem. Tu mamy... <laughs> Okej. Zabawnie, przyznam. Tylko kurczę, muszę coś u ciebie sprzedać, wiesz? Bo tak troszkę... Albo oddam ten kryształ do muzeum i wtedy wrócę do ciebie. Obym zdążył. Abigail, Elliot. Okej. Dobrze wiedzieć. Jeszcze żadnych nagród nie mam z muzeum, a szkoda. Dawno niczego nie dostałem z muzeum. Chociaż, chyba że czegoś nie pamiętam. No ale dobra, skoro z Mystery Boxa mogę dostać innego Mystery Boxa, to najpierw otworzę sobie Magma te. No właśnie, szczególnie, że z nich często leci tyle powtórek, że widzicie, nawet mi miejsca nie zabrały w ekwipunku, bo wszystko co mogły mi, znaczy wszystko co mogły, wszystko co mi dały, już po prostu miałem. Także żaden problem. A póki co, Mystery Box, 3 kawy. Znowu. I 10 hardwooda. Fajne jest to, że te nagrody naprawdę są takie bardzo losowe. Ale nie podoba mi się nieco to, że mimo ich losowości są takie, no nie wiem, niezbyt satysfakcjonujące. W sensie wiadomo, kawka zawsze się przyda, nie? O, Jojo. Kawka zawsze się przyda. Co ja tam drugiego dostałem? Hardwood. Hardwood trochę gorzej już, no nie ukrywajmy tego. Raczej nie wykorzystam hardwooda tak często. Widziałem wróżkę? Widziałem podczas snu. A, ona też. No to świetnie. Co robimy tego dnia?
Kurczę, mógłbym technicznie połowić, ale połowię sobie chyba jutro, wiecie? Bo tak sądząc po... O, Lia, co ty tu robisz? Tak sądząc trochę po moim ekwipunku, to po pierwsze nie mam miejsca na łowienie. Dzisiaj przydałoby się trochę posiedzieć na farmie. No, byłby taki idealny dzień na siedzenie na farmie. No, babcia, idź. Pięknie. Ech. A no tak, jest środa, zapomniałem. George ma dzisiaj urodziny. No nic ci nie dam, przykro mi. Liczę, że 26 byłby deszcz. Albo burza. Generalnie obie opcje by mnie ucieszyły, ale to jest taki, wiecie, ostatni dzwonek trochę, bo dzisiaj już sobie nie połowię, ale mogę połowić sobie w zwykły dzień jutro. Więc jeśli jutro byłby czyli jeśli jutro jest zwykły dzień, to mógłbym sobie połowić w zwykły dzień jutro. Jeśli pojutrze byłby deszcz, to pojutrze bym sobie połowił już w ciągu deszczu. Ewentualnie burzy. No byłoby to fajne, nie ukrywam. Talon na balon, jak widać, już odszedł. Sprzedawca książek. Okej. Tego nie wiedziałem. Mamy środę, więc nie wiem. Czy w środę gdzieś się chodzi? Tak statystycznie? Chyba nie. Marni! Witaj! Widzę, że jak zwykle nie w swoim sklepie. W końcu jest środa. To miałabyś pracować, prawda? Chociaż tobie mam wrażenie, że akurat czy jest środa, czy cokolwiek innego, to dużej różnicy nie robi. Możemy sobie iść jeszcze tam, żeby luknąć co nieco. Zbierzemy sobie jakieś grzybki albo coś. Może. Ten teren też by się przydało nieco oczyścić. Strasznie tu jest dużo śmieci jakichś. No, slimy to tam wiadomo. Momencik, czy ja od tego slime'a się zablokowałem? Od kiedy slimy mają hitboxy? Znaczy hitboxy. Właśnie nie mają hitboxów. Mogę do niego podejść, a on mnie nie bije. A zwykle od razu by mnie bił podczas tego. Dobra, nie zaryzykuję więcej bez jedzenia. Dziękuję. I dziękuję. Dobra, tniemy dalej. Oj, nie w tę stronę oczywiście. Ech, nasionko. Dobra, poleżysz sobie. O, ile grzybów! No, konkrecik. Szkoda tego, że nie mam na to miejsca. To tak trochę rozczarowuje.
Jesień jeszcze będzie nas coś takiego, wiecie, ultra ciekawego czekać? Jak tak myślę? A tu żadnych grzybków nie widzę ani nic. Wow, jednym hitem. No ten chyba na 4? 5. Może być. Chanterelle chętnie bym zebrał, tylko za co? Glina chyba. Mam dużo gliny z tego, co mi się wydaje. Plus to jest srebrny chanterelle. Wiecie, głupio byłoby nie zebrać. A te grzybki sobie poczekają. Też nie uciekną, prawda? Mam nadzieję. No, skoczymy sobie przy okazji do czarodzieja. Damy mu esencję, bo w sumie czemu nie? O, tu jest mech na tym drzewie. Kurczę, chętnie bym pościnał te drzewa, co są na dole. Tylko właśnie fakt, że one mi potrafią produkować ten mech, to jest coś takiego, przez co wolałbym ich jednak nie ścinać. Tak, wiem, że mnie kochasz. Chyba, że nie można z każdą postacią tutaj randkować. Znaczy, chyba są mody na to, ale głowy nie dam. No bo widzicie, tutaj na przykład mech jest na 3 drzewach. 4, przepraszam. 5. Muszę się tu udać. To jeszcze... Może nawet w tym odcinku zdążymy? Czy nie? Jak myślicie? Dobre pytanie. Kurczę, no bo miałem trochę posiedzieć na farmie, ale ten mech? Kusi. W końcu ja dzisiaj dostałem 5 srebrnych grzybów z tego. 5 srebrnych grzybów za totalnie, totalnie za darmo. To jest naprawdę kuszące, nie powiem. Też muszę jeszcze podlać. Kurczę, to mnie trochę tak zwodzi z tego. Ja potrzebuję karpia? Albo w ogóle, czy potrzebuję coś z tego wszystkiego, co mam w ekwipunku? O, coś mi tu... A, jajko duże. Okej. Ale duże jajko to mogę mieć zawsze. Grzybki. 9 srebrnych, świetnie pójdą. Chanterelle oczywiście, wszystko co z gwiazdką, jabłuszko. Dawaj. Jajka na majonez by się przydało sprzedać. Robić z nich jakieś pikle? W sumie można byłoby. W zimę dużo mi nie urośnie, zakładając, że nie uda mi się zrobić, wiecie, Szklarni. Bo jeśli mi się nie uda, no to tam nie podziałam za bardzo z niczym. A gdyby się udało, no to byłoby miło. Ale wiecie, warto mieć zawsze jakiś awaryjny plan, więc uznajmy, że mi się nie uda. I dlatego sobie zostawię tak o. Przy okazji, segregacja. Pięknie. To możemy jeszcze sprzedać. Możemy sobie gdzieś odłożyć. Czy Void Essence tutaj powinien być? To jest skomplikowane dla mnie pytanie. Na razie go tu zostawię w ramach litości. Ale no. Niech wie, że długo tu nie posiedzi. Tutaj, pięknie. Oddam sobie do skrzynek wszystko, co trzeba. Cyk, cyk, cyk. Właśnie, muszę zrobić ten taper. To jest coś, o czym trzeba pamiętać. Cyk, cyk. 40 drewna. Hardwoody odłożymy oczywiście. Kamienie odłożymy. No nie mam tyle kamieni. A, no tak, kopalnie. To ma sens. Czy coś jeszcze? Jackola? Nie. Dobra, no to stwórzmy szybko taper. Cyk. Pięknie. No bo wiecie, 10 muchu, a ja tam mam z 5 drzewek, no to tak raczej da radę. Coś jeszcze miałem zrobić. Jajka, właśnie. Dam te dwa brązowe, bo czemu nie? Cyk. Jade. Już mamy 4. Coraz lepiej idzie. Taper damy sobie oczywiście na to magiczne drzewko. A nie mogę jednak. Ale mogę go położyć na podłodze? Nie rozumiem. I na to drzewo nie mogę. To co z tym drzewem miało być takiego specjalnego? Bo pamiętam, że wspominaliście o tym, że są 3 rodzaje tego drzewa. Tylko... No jest jeszcze to. Tylko tu muszę akurat iść od drugiej strony. Tu nie dam. I tu też nie dam. Czyli nie mogę dać na to taper. Tapera, cokolwiek. No dobra, no to nie wiem. Silos sobie luknijmy. Ładnie. To nie wiem. Dajcie znać, o co chodzi z tym taperem. Ja sobie coś tam... Nie no, nie zdążę już po ten mech iść. A muszę podlać roślinki. Szczególnie kukurydzę, bo ta kukurydza, jak ją podleję, to może raz jeszcze uda się, że da mi zbiory. Ale najpierw tu muszę podlać, bo tu chyba dyni nie podlałem, więc tak trochę przypał.
A nie, tych nie podlałem. No to te muszę podlać. To jest tak na 100%. Głupio byłoby, gdybym je skraftował, zasadził, a nie podlał. Dobra, jagódki. Szybko wcinamy z dwie. Może trzy. Wiecie, no jedna jagódka w te czy we w te raczej nikogo nie zbawi. Tyk, podlewanko, podlewanko. Dobrze, nie trzeba podlewać tych kwiatków. Bo to bym stracił na to jeszcze więcej czasu, którego nie mam. Ja podlewałem te? Nie podlewałem ich. A od góry? Chyba podlałem. Od tej strony muszę podlać, bo inaczej nie dam rady. Nie w tę stronę. Dobra, idę po kukurydzę. Może chociaż część podleję. Taką malutką. Bardzo malutką. Cyk, cyk. Cyk. No i tyle z tego było. 5 podlałem. Nauczka. Podlewać rano. Zdecydowanie. 10 tysięcy, ładnie, ładnie. Za kukurydzę... Kurde, mało zarobiłem. Wiadomo, ta kukurydza już dawno mi się zwróciła. Ale i tak liczyłem na troszeczkę lepsze zarobki. Brokuł 70 to też tak trochę mech. Majonez ładnie schodzi, to na pewno. No i cranberry. Cranberry to jest coś takiego, w co ewidentnie po prostu warto inwestować, nie? To jest taka inwestycja, która aż krzyczy do ciebie. Bierz mnie. Coś tego typu. Złoto, ładnie poszło. 250 za sztukę. Jest git. 1500 łącznie. Nie jest to rewelacja, ale i tak naprawdę mogło być na pewno gorzej. To tak w 100%. No, a skoro już powoli kończymy film. O, dzień w moich rękach, świetnie. Skoro już kończymy film powoli, to pragnę wam przypomnieć, żebyście pamiętali. O, zraszacz jeszcze działa. Pamiętajcie, że jeśli film wam się spodobał, to zachęcam do zostawienia łapki, wiadomo, subskrypcji, komentarza, bo po prostu wspieracie w ten sposób mój kanał, a nic was to nie kosztuje, więc czemu nie? A poza tym życzę wam miłego dnia, do następnych odcinków i papatki.